Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. E, dzisiaj wybraliśmy się tak troszeczkę w plener, jest bardzo ciepło, jest prawie trzydzieści stopni w cieniu, więc myślałem, po co siedzieć w domu, nagramy coś w plenerze i zobaczymy, jak to wyjdzie. E, jako że mam trochę za dużo kasy, postanowiłem, e, zrecenzować dla Was liquid od firmy Liqueen z serii Shisha. E, o smaku citrus mint, miał to być blueberry, ale niestety blueberry nie dostałem u siebie w mieście, więc będzie to citrus mint. Zapłaciłem za niego osiemnaście złotych, więc jest sporo, no ale, ale zobaczymy, jak to będzie w smaku. E, buteleczka standardowa, dziesięć mililitrów, więc, e, no standard, po prostu standard. E, citrus mint, więc to mają być jakieś cytrusy z miętą, no ale zobaczmy, jak to będzie w zapachu. No i w zapachu wyczuwalna jest nutka mm, takich lodów cytrynowych z dodatkiem jakiegoś elementu orzeźwiającego, może to jest ta właśnie ta mięta. Jest bardzo słodki, delikatnie śmietankowy, więc no taki dość specyficzny zapaszek, ale bardzo, bardzo przyjemny. Jeśli zapaszek jest słodki, to już to wróży, że będzie raczej dobrze. Eee, wapuję na Vaprus iBox Mini i na e, Genitanku od Kangertecha. Może być niewidoczny trochę dym, bo jest delikatny wiaterek, no ale cheers. Jest to zawartość nikotyny jedenaście miligramów. No ja się trochę od jedenastek odzwyczaiłem i teraz praktycznie same szóstki wapuję. Jest element orzeźwienia, jest element delikatnego czegoś śmietankowego, ale ja tutaj wyczułam pomarańcze, a ja za liquidami pomarańczowymi tak nie za bardzo przepadam, więc ocena będzie taka trochę niższa. Szkoda, że nie jest wyczuwalna ta cytryna, która jest wyczuwalna w zapachu, bo jakby była, to by było naprawdę w porządku, liquidzik byłby super, no ale niestety czuć tutaj to pomarańczkę, więc no jest to taki dla mnie przynajmniej średniaczek. Dla fanów, którzy lubią pomarańcze, będzie jak najbardziej w porządku, no ale mi to troszeczkę no, nie pasuje. Eee, to by było na tyle. Postaram się jeszcze znaleźć jakieś liquidy e, Liqueena z serii Shisha i je zrecenzować. A teraz to było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!